Jeśli chcesz założyć fundament chrześcijańskiej doskonałości, ćwicz się w pokorze. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego naJejgłowie prezentuje dzieło Złota Książeczka o praktyce pokory, którą wiele lat temu napisał ojciec Dom Sans od świętej Katarzyny. Czytając te krótkie sentencje, poznasz swoje prawdziwe myśli i motywy postępowania, a następnie przy łasce Bożej i Twojej dobrej woli zaczniesz ćwiczyć się w pokorze. Dzieło to upowszechniał i polecał kardynał Gioacchino Pecci, przyszły papież Leon trzynasty. Złota Książeczka o praktyce pokory. Audiobook i wersja książkowa do nabycia na stronie na jej głowie kropka p l. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego naJejgłowie prezentuje serię Poznaj Najświętszą Maryję Pannę. Zaprasza ojciec Prokop Kapucyn. O niektórych szczegółach śmierci Matki Bożej.
Jeden z ważniejszych szczegółów towarzyszących śmierci Matki Bożej to ten, iż apostołowie po całej rozsypanej ziemi na chwilę tę zeszli się do Jerozolimy i obecni byli przy jej uśpieniu. Spomiędzy nich dwóch tylko brakowało: świętego Jakuba, brata świętego Jana Ewangelisty, który już podówczas umęczony był za wiarę przez Heroda, i świętego Tomasza, który, a nie bez szczególnego, jak to zobaczymy, rozporządzenia Bożego, dopiero w trzy dni po śmierci Przenajświętszej Panny tam przybył. Wspomina o tym najwyraźniej już przytoczony święty Dionizy Areopagita, który i sam obecny był przy tej uroczystej chwili. Opisując, jak oddawano cześć Przenajświętszemu ciału Matki Bożej niezwłocznie po jej śmierci, przed wszystkimi, o których wspomina jako tam obecnymi, wymienia apostołów.
A gdy apostołowie święci, pisze on, jako też wielu z braci innych i my sami, jak to wiecie dobrze, przystąpiliśmy do przyjrzenia się i oddania czci ciału, które życiu prawdziwemu początek dało i Boga w sobie posiadało. Wydało się tymże najwyższym książętom Kościoła stosownym, aby po tym świętym obrzędzie wszyscy razem odśpiewali hymn, wychwalając przez to, wedle możności każdego, nieskończoną dobroć i wielką moc Bożą. Na Soborze Chalcedońskim, który odbył się w roku tysiąc czterysta pięćdziesiątym, gdy obecny na nim cesarz Marcjan pytał ojców zgromadzonych o szczegóły śmierci Matki Bożej, Juwenalis, patriarcha jerozolimski, w imieniu wszystkich, odpowiadając mu, wspomniał także o obecności wtedy apostołów. Popierał zaś to właśnie wyżej przytoczonym ustępem z dzieła świętego Dionizego jako naocznego świadka. Święty Meliton w kazaniu na Wniebowzięcie pisze, że o tym z własnych ust samego świętego Jana Ewangelisty słyszał. I na koniec stwierdzają to w różnych pismach swoich święty Jan Damasceński, święty Grzegorz Tureneński, święty Tomasz z Akwinu i inni dziejopisarze, gdy o śmierci Matki Bożej nadmieniają. Nie wszyscy jednak ojcowie jednakowo tłumaczą obecność tam apostołów. Jedni utrzymują, że nastąpiło to bez wyraźnego cudu, tylko ze szczególnego rozporządzenia Pana Boga, który tak pokierował krokami apostołów w tej porze, że znaleźli się oni wówczas zgromadzeni przy Matce Bożej. Drudzy upatrują w tym cud wyraźny i sądzą, że niektórzy z nich w krajach bardzo od Ziemi Świętej odległych znajdowali się wówczas, lecz mocą Bożą cudownie w mgnieniu oka poprzenoszeni zostali do Jerozolimy. Jakoż czytamy w Piśmie Świętym, że prorok Habakuk z rozkazu Boga w jednej chwili przeniesionym został z ziemi żydowskiej do Babilonu. To samo piszą dzieje apostolskie o świętym Filipie Apostole, który ujęty Duchem Bożym w mgnieniu oka przeniesionym został cudownie w daleką stronę, bo z Palestyny do miasta Azotu, a tegoż samego liczne przykłady napotykamy w różnych żywotach i innych świętych.
Gdy więc Pan Bóg używał niekiedy tego cudownego środka, gdy potrzeba zachodziła, dlaczegożby go nie miał użyć i wtedy, gdy ze wszech miar wypadało, aby wszyscy żyjący apostołowie pańscy byli obecni przy zaśnięciu Matki Zbawiciela i jej potem w niebowzięciu. Niektórzy dziejopisarze kościelni utrzymują także, że przy śmierci Przenajświętszej Panny nie tylko apostołowie, ale i największa część uczniów Jezusowych była obecna. Metafrastes pisze oprócz tego, że Matka Boża tak wielką i powszechną czcią była otoczona, że na wieść zbliżającego się jej zaśnięcia niezliczona liczba mężczyzn, niewiast i dziewic wszelkiego stanu i wieku zgromadziła się około jej mieszkania, aby dostąpić szczęścia odebrania od niej błogosławieństwa i pobożnymi łzami uczcić jej święte zejście. Na koniec Jan Damasceński opisuje, jak sam Pan Jezus, otoczony wielką liczbą aniołów, zstąpił z nieba, aby we własne ręce przyjął błogosławioną Matki swojej duszę w jej chwilowym rozdzieleniu się od ciała. Bo gdy, powiada tenże święty, Pan Jezus, pocieszając apostołów zasmuconych jego odejściem z ziemi do nieba, przyrzekł im, że wróci do nich, aby ich zabrać do siebie, znowu przyjdę, powiedział, i wezmę was do siebie. Czyż można wątpić, że przyszedł do swojej matki najdroższej w godzinie jej śmierci, aby zabrać i umieścić obok siebie w niebie tę, która go tu na ziemi przyjęła i w przeczystym łonie swoim mieściła. Czytamy w Piśmie Świętym, że święty Szczepan, pierwszy męczennik, w chwili śmierci widział Pana Jezusa stojącego na progach niebieskich i czekającego na jego duszę. Szczepan widział niebo otwarte i Jezusa stojącego po prawicy Boga. Czytamy w żywotach i wielu innych świętych, że Pan nasz raczył osobiście objawiać się im w chwili ich zgonu i obecnością swoją jeszcze tu na ziemi dać im zakosztować już szczęścia, jakie ich czekało w niebie. Jakżeż tym bardziej nie pozbawił tej pociechy Przenajświętszą Pannę i błogosławioną jej duszę, ani nawet przez ręce serafinów i cherubinów nie wyprowadził z jej nieskalanego ciała, lecz we własne swe ręce przyjął.
O Matko przedziwna, w taki więc to sposób kończyłaś przebłogosławiony Twój żywot. Czyż więc można to nazwać śmiercią, gdy było to raczej błogie i święte przejście do życia prawdziwego, chwilowe, lekkie zaśnięcie, po którym następowało w chwale wiekuistej, a w chwale najwyższej po chwale Boga samego triumfalne przebudzenie. O Matko przedziwna, litościwa, ucieczko grzeszników, opiekunko konających, najprzemożniejsza, przez tę błogosławioną śmierć Twoją, przez radość Twojego świętego zaśnięcia na rękach Jezusa, proszę Cię i zaklinam, w godzinę mojej śmierci zlituj się nade mną według największej litości Twojej. W tej strasznej i stanowczej chwili, o Pani moja najmiłosierniejsza, rozpal w grzesznej duszy mojej choć iskierkę tego ognia miłości Boga, którą serce Twoje pałając, śmierć Twoją przyspieszyło. Daj mi przez szczerą skruchę przywołać i do mojego nędznego serca Jezusa, Syna Twojego najdroższego, i przez godne przyjęcie Go w Przenajświętszym Sakramencie w ostatniej godzinie mojej zapewnić sobie posiadanie Go na wieki. A i Ty sama racz wtedy, widząc, w jakim niebezpieczeństwie zostawać będzie dusza moja, acz najniegodniejsza, lecz krwią Syna Twojego odkupiona, racz, o Matko moja najlitościwsza, przybyć i opieką Twoją od zasadzek piekła mnie uchronić na wieki. Święta Maryjo, Matko Boga, módl się za nami grzesznymi w godzinę śmierci naszej.
Prezentowane treści pochodzą z dzieła Maryja w litanii loretańskiej wielbiona. Pełną wersję audiobooka lub wersję książkową nabędziesz na stronie na jej głowie kropka p l.